Bardzo brakuje takiej reakcji ze strony naszego środowiska, że owszem jest jakiś sprzeciw ogólny, wyczuwalny wśród ludzi znajomych, ale nie ma takiego, że sprawy kultury jednak się rozmywają, a z drugiej strony akurat jeśli chodzi o kulturę i sztukę, no to najbardziej jakby drastyczne i groteskowe przejawy miały miejsce. Ten komunikat, nie chcę twojej wolności, nie chcę waszej wolności, to jakby część jego powstała trochę wcześniej, była na billboardach pokazywana. A teraz właśnie domalowałam drugą i chodziło mi właśnie o taki bardzo emocjonalny i nieracjonalny sprzeciw, który jest skierowany jak właśnie w drugiej osobie do kogoś albo do mnie, jak czytam, i który no, budzi sprzeciw.